Hej, cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, gdzie dzisiaj przedstawię wam mój, moją nową budowlę z Star Wars. Przedstawia ona Star Destroyera nad starożytnym miastem Jedha e, na pustyni. Całość zbudowałem na szarej płytce konstrukcyjnej o wymiarach czterdzieści osiem na czterdzieści osiem wypustek i otoczyłem czarną obramówką. Pustynia składa się głównie z tajli w kolorze tan e, oraz gdzieniegdzie wypustek, e, które tworzą małe gródki, aby nadać charakteru tej pustyni. Widać tutaj także jedną m, e, mniejszą górę oraz drugą. E, no i oczywiście w samym centrum jest e, duża główna góra, e, z którą, na którą składają się takie kolory jak dark tan, zwykły brązowy czy ciemnopomarańczowy, a na samej górze widać mury miasta Jedha. Tak jeszcze wyglądają one z drugiej strony. Tak to jeszcze wygląda stąd. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, to cała budowla jest sceną z filmu Rogue One, którą odwzorowałem właśnie z klocków. Przechodząc do samego miasta, zrobiłem tak, aby łatwiej je było oglądać, że można zdjąć Star Destroyera ze swojego oryginalnego miejsca, aby lepiej zobaczyć detale. Samo miasto y, złożone jest z świątyni Jedi y, oraz dużej ilości drobnych klocków w najróżniejszych kolorach, y, dającej efekt takiego tłocznego miasta, jakim jest Jedha. Tak jeszcze wygląda ono z drugiej strony. Star Destroyer, który tutaj też oczywiście robi wielkie wrażenie, to tak naprawdę stary zestaw z dwa tysiące dziesiątego roku, który udało mi się e, odkupić jako używany. E, mam do niego jeszcze instrukcję i wygląda on, on tak. Tak oryginalnie wyglądał. Ja przerobiłem go trochę, zmodyfikowałem, żeby wszystkie części były na wierzchu, które są widoczne, były jasno-szare, aby Star Destroyer lepiej wyglądał. I tak się on prezentuje. A tak wyglądała stara wersja.
Taki numer katalogowy. Teraz jeszcze pokażę tą budowlę z kilku perspektyw. Ta mi się bardzo podoba od spodu. Widać tego Star Destroyera dobrze. Tam też trochę pomodyfikowałem, trochę więcej dałem tili, żeby lepiej to wyglądało. Tak jeszcze wygląda ten Star Destroyer z tyłu, z włączonymi silnikami. I tak jeszcze wygląda ten Star Destroyer z góry. A tak się prezentuje cała budowla z daleka. Teraz jeszcze trochę pokażę pustyni z różnych perspektyw. No, więc tak ona wygląda z różnych perspektyw. No i to by było na tyle. E, więc piszcie w komentarzach, e, co sądzicie o tej budowli. Mi się ona osobiście bardzo podoba. Mam nadzieję, że wam również. Więc no. Widzimy się w następnych filmach. Cześć.